Dzień dobry, z tej strony Oskar. Witam Was na moim kanale. To jest już drugi odcinek z tego kanału. Subskrybujcie i lajkujcie, a teraz przechodzimy do części odcinka. Dziś będziemy malować i kolorować. Okej. Teraz tak, kolorujemy. No i tu kolorujemy. Okej, pierwsza rzecz za nami. Teraz kolorujemy. Oj, coś nam tu nie wyszło. Jeszcze raz. To będzie różowe, tak jak zawsze bywa to. Teraz będziemy... Dobra, żółty i git. Lecimy dalej. Dobra, <laughs> trochę tam to nie wyszło, ale nic się nie stanie. Oj. Zawsze mnie to wkurza, jak oni to... Okej. Okay. Robimy to. Zachęcam Was do subskrybowania i dania dzwoneczka. Sorki po krótkiej przerwie, bo była reklama, niestety. Czerwony balonik. Okej, zrobione. Kolejnie. Okej. Okej, żółty. I czerwony, znaczy pomarańczowy, bo nie ma czerwonego. Okej. Okej, było niechcący cięcie takie. Okej. Teraz tu. Teraz tak. I git. Zrobione kolejne. I lecimy dalej. Dobra. Tutaj. I teraz robimy niebieskim, różowym i żółty. Ok. Kolejne zrobione.
Okej, sorry, czasami tak będzie. Dzisiaj to już będzie koniec tego filmiku. Jak będzie słaby dźwięk, to przepraszam. I za te reklamy przepraszam. Do zobaczenia za niedługo. Cześć.